Krysto i witam was w kolejnym... Lidia, mogłabyś nie ziewać, no dobra. Czekajcie. Miałem lekkiego chyba... Tak. Przez chwilę miałem jakiegoś dziwnego takiego slowa, jakbym był przeciążony, a nie jestem. Witam was bardzo serdecznie, widzowie, jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Przemierzamy te ruiny dwemerskie i powiem wam, że jesteśmy chyba już prawie na miejscu. Bo tu już jest ponury siekacz. Tu na wprost mamy Centuriona, ale tu są jeszcze odnogi. Dobra. Zobaczymy, ile mu walniemy. Chyba że zmienimy bełta. Tu mam takie. Dobra, możemy podmienić w sumie. Walnijmy mu. Bum. O! Dobra, już nas widzi. Pięknie. No jednak te bełty kościane robią swoje. Ale już przerzućmy się na te srebrne. Wiecie, nie po to zużywałem perki na to, żeby mieć skradanie. Mieć razy 3 z ukrycia. No. Dobra, co my tutaj mamy? Daedryczne strzały. Uhuhu. Dobra, biorę to. Najwyżej coś jeszcze wyrzucę. O! Lidia, ty chyba nic nie bijesz, co? Nie no, ona coś tam bije. No, błyskawica jest jakoś skuteczna. Jakbym oburącz pewnie rzucał, to bardziej bym rozwijał te umiejętności. Co tu tutaj mamy, widzowie? Tu nic.
Czajcie, że jak ja bym tworzył grę, to na stówę bym tutaj jakąś dziurkę zrobił, że trzeba specjalnie kucnąć i coś znaleźć. Albo tu, o, tutaj tak bym coś wsunął. Albo tu, o. Ja może inaczej myślę. O. Albo tutaj, żeby coś było. Trochę tak nieprzemyślane. Ja bym bardzo chował jakieś niektóre rzeczy, żeby nagradzać graczy, którzy bardziej się rozglądają, nie? Kroniki Myrtany w sumie takie są, że jakby w kronikach jest bardzo dużo rzeczy pochowanych, na jakimś dnie wód i tak dalej. Elfia tarcza. Ponury siekacz. Zobaczmy. Ponury siekacz. No jeśli takim mieczykiem latała, to ja się nie dziwię, że jak go straciła, to jej się odechciało walczyć. Brak elementu. No w sumie ta, ja nie mam tego. Trochę to tak wygląda, że jakbyśmy tutaj dodali, to by się nam schody tutaj zrobiły, byśmy schodzili chyba w dół. No. Dobra. Tutaj wszystko. Tam jest wyjście pewnie. O, jeszcze tutaj mamy. Okej. Kurde, widzowie, no. Jest problem, no. O, udźwig mi to zwiększy. Dobra, zakładam to. Na moment, ale jak mi to udźwig zwiększa? Co ja mogę wyrzucić? Tu nic. Nie wiem, no kilof wyrzucę? Ale potem tak i tak będę musiał mieć kilof, widzowie. Więc trochę takiego głupią robotę będę robił. Bo wiecie, no. A co tu mamy? Kubek. Można brać to w sumie. Żyroskopy, tryby. No to bym chciał. Okej, ja już się przeciążam od razu. Kurde, no.
Osłaniam cię.
Serio, Lidia, nie możesz niczego brać?
Czekam tylko na rozkaz.
Kurde, widzowie, ja bym... Może ten pancerz wywalę? 35 wagi. Plecak. Może właśnie ten pancerz wywalę. Chyba tak zrobimy. No trudno, widzowie, no.
Ruszajmy więc.
Tylko wam pokażę, jak mniej więcej byśmy wyglądali. Bo może tego pancerza ktoś nie widział. Jest dosyć taki creepy i specyficzny. No cóż. Trudno.
Jestem tuż za tobą. Będę dźwigać twoje ciężary.
Dobra, Lidia. Powiedz mi, że ty możesz to dźwigać. Okej. Jest tak na styk. Można by ująć.
Ty przodem, ja za tobą.
Dobra, no trudno się mówi, widzowie. Tu nic więcej nie ma. No i też jestem... O! Kurde, no. No tutaj bym chował pewnie coś. No trudno, no. O, pewnie wyjście już. No. Chyba od razu polecimy do chaty. Przerobimy wszystko na sztabki. No. I potem pójdziemy oddać ponurego siekacza. Jest tutaj ktoś? Chyba nie. Chyba nie, widzowie.
Jestem tuż za tobą. Czym mogę służyć, mój tanie?
Wiesz co, Lidia, nie jesteś mi do niczego teraz potrzebna. Ale jak dojdziemy do domu, to już tak. No. No chyba ten odcinek, widzowie, będzie trochę krótszy, bo w sumie tak i tak oddamy miecz później.
Wciąż tu jestem. Będę dźwigać twoje ciężary.
Później można się skupić na czymś innym w sumie. No już Atronacha nie ma.
Prowadź.
Ale ta decyzja, żeby ona latała z tą bronią dwuręczną, no niekiedy tego żałuję, wiecie? No, trochę tego będzie. Ładnie. Jakieś rudy mam. To transmutacja. Pięknie. I teraz tak. Te rzeczy mogą być. Najwyżej coś będę sprzedawał. Dwemerski tryb. Serio? Nie mogę tego przerobić? No szkoda. 56 sztabek. No powiem wam, że jak tak na jedną wyprawę do ruin, to jest bardzo ładny wynik. Jak myślicie? 56. Ale tam sami widzieliście, że dałoby się ogarnąć więcej, bo tam były jeszcze kilka tego złomu chyba. To tak, no do 70 byśmy dobili, myślę. Albo tak, że 70 parę. Nie, nie 70, tylko tak 64, może 65. Myślę, że byłoby do ugrania. Ale to trudno. Zbierzmy zioła przy okazji, jak tu już jesteśmy. No to jest właśnie to, jak jesteśmy w bazie, to trzeba mimo wszystko zbierać te rzeczy, bo wszystko bazuje na czasie, no nie? Więc to jest czasowe. Dobra, pięknie. O, świetliki. Aha, no to fajny świetlik. Zbierzmy to wszystko. Co tam się dzieje?
Co on mi tutaj? No nie mów mi, że coś zrzuciłeś. Gdzie? No to był ten rdzeń Centuriona. Gdzie on jest? No. Gdzie jest mój rdzeń Centuriona? Gdzie on niby jest? Ale kurde. Ja nie lubię takich sytuacji, widzowie. To jest jedna rzecz, z której bardzo nie lubię w tych stworzeniach. Bo te owady przelatują wam przez obiekty i ruszają inne rzeczy. Aha. Kurde, bo chcę tak ładnie ustawić, wiecie? O. Ładnie. Resztę można położyć tam u alchemika. Nie wiem, no mi się bardzo fajny ten efekt podoba z tych rdzeni, więc lubię je zbierać. Też ze względu na to. Ja chyba nigdy ich nie sprzedawałem u handlarzy, wiecie? Jak tak myślę wstecz. Ale każdy ma jakieś tam swoje udziwnienia. Chyba na zewnątrz, z tego co kojarzę, bardzo możliwe, że jakieś zioła mogłem mieć na zewnątrz. Bardzo możliwe, widzowie. Bardzo możliwe. O! Motylki. O, motyle to są zdradliwe ostro. One potrafią wszystko poprzerzucać. I się chyba dalej nie dowiem, gdzie był ten rdzeń Centuriona. Się przewrócił i znikł. Jeszcze gdzieś? Tu jest motylek. O, tu jest. Jeszcze gdzieś? O! Dobra, chyba jest ok. No. Chyba wszystko.
I teraz tak, żeby to ładnie położyć. Rdzenie. Rdzeń Centuriona. Gdzie ja je tutaj mogę położyć fajnie? Wiecie co? No, trzymaj to. Aha, nie mogę tego położyć tu nigdzie? Co jest? Okej. Chodzi na to, że tutaj tego nie da się położyć za bardzo. Mógłbym to tutaj położyć w sumie? Ten jeden rdzeń da się tutaj położyć. O! Żeby on się po prostu nie ruszył w jakiś głupi sposób. To będzie dobrze. O! Idealnie. No. Dobra, i teraz tak. Zrzucamy to wszystko. Chyba w tej zewnętrznej skrzyni. Na zewnątrz jeszcze coś tam pamiętam chyba było. Będziemy musieli to zebrać. Ale nie teraz. Dobra, zrzucam też wszystkie rzeczy, co mam przy sobie, widzowie, tu. Więc tak. Krasnoludzki łuk mogę sprzedać. To też mogę sprzedać. To używam. To mogę odłożyć. Też. No, mogę też tutaj to zostawić. Okej. Zjedźmy na dół. To można tu położyć. Okej. O. Teraz nam się trochę zwolni tego miejsca. Też mamy bardzo dużo klejnotów dusz. Ja się też nie dziwię, że to przeciążenie mam wysokie, no. Dobra. Jest okej, myślę. Okej. Dobra. Aha, tutaj go zrzuciło. No proszę. No nic, no. Później gdzieś położymy ten rdzeń, ale mi się rdzenie podobają. Pewnie wam w nie, ale mi się one mega podobają.
Dobra, fajnie. I teraz musimy oddać questa, więc lecimy do pękniny. Okej. Nie pamiętam, czy Miol jest towarzyszem, który może posiadać 50. level. Sporo graczy ją lubi i bierze z nią ślub, ale
Czegóż możesz chcieć?
Jesteś w Pękninie od niedawna? Dam ci radę.
Ty też nie jesteś stąd?
Zatrzymaj się pod pszczelim żądłem.
udało mi się znaleźć ponurego siekacza.
Spalnia nie jest.
Zdumiewające. Udało ci się do niego dotrzeć i wrócić, by o tym opowiedzieć. Podczas moich podróży spotkałam niewielu ludzi, mogących równać się z tobą umiejętnościami. Widzę, że muszę się jeszcze wiele nauczyć. Jeśli mi pozwolisz, chętnie będę ci towarzyszyć w twoich podróżach.
No ciekawe. Nie no, jakby ona miała wyższy cap czy coś, to spoko.
Rzadkie świecidełka i przeróżne drobiazgi z Morrowind.
Po pierwsze trzeba by zobaczyć, jakie ona ma preferencje, ale z tego co widać, to ciężki pancerz i broń dwuręczna z tego co widać.
Piękne błyskotki i błyszczące klejnoty.
Ale jak na razie to Lidię używam, więc nie jest nam potrzebna, widzowie, co nie? Chociaż to, że ona ma
Widzę, że jeszcze wiele muszę się nauczyć. Prowadź.
biegłość w dwuręce, musiałbym zobaczyć na stronie później, jakie ona ma statystyki i biegłości.
Jeśli szukasz jałmużny, rozmawiaj z moim mężem. Jeśli chcesz towarzystwa, to chyba mogłam trafić gorzej.
Później zobaczę po nagraniu i wam mniej więcej powiem. Dobra, chyba wszystko. Chyba tak. Bo teraz co ja mam tutaj do zrobienia? Możemy później jeszcze iść do Mglistej Twierdzy, do maga tutejszego i kupić jakieś księgi.
Klejnoty, mikstury, egzotyczne składniki. Wszystko, czego dusza zapragnie.
Ale no nic. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku trochę tam sprawdzimy tego maga w Mglistej Twierdzy. I czy to Miolto warto brać?
Tutaj kupicie i sprzedacie doskonałej jakości.
No nie wiem, naprawdę widzowie. Naprawdę. No. Kurde, sam łuk waży 16. Kurde.
Też będziemy musieli się w pewnym momencie rozstać chyba z łukiem, ale no zobaczymy. Bo bywały sytuacje, co nie mieliśmy żadnych bełtów, więc musieliśmy się wspierać z łuku. Tutaj rzeczy jakieś do sprzedaży. Dobra, mniej więcej wiem, że będę szedł do kowala.
Błyskotki. Rzadkie świecidełka i przeróżne drobiazgi z Morrowind.
No nic, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku i miłego grillowania. Chyba że już, no niektórzy już tam w środę już zaczęli, ale jak coś, to życzę wam miłego grillowania, dobrego jedzonka i miłego spędzonego czasu ze znajomymi czy rodziną.
Piękne błyskotki i błyszczące klejnoty. Klejnoty, mikstury, egzotyczne składniki.
No nic, na razie, cześć.
Wszystko, czego